Cześć, ja mam na imię Michał, razem ze mną jest
Wojtek, hazardzista, witam.
I
Kamil, hazardzista, witam serdecznie.
dzisiaj zaczniemy od liczb. Moja liczba to 3598. Wojtek?
Moja 2415.
Moja 4251.
I to są, Kamil, to jest twoja ulubiona liczba, czy co to oznacza?
<laughs> No, lubię tę liczbę, nie powiem. Oznacza ona dni mojej trzeźwości czy abstynencji. To jest dokładnie 11 lat, 7 miesięcy i 21 dni. No, tyle czasu nie gram i nie piję, więc myślę, że jest to dla mnie powód do zadowolenia.
A dlaczego to podałeś liczbę dni?
No dlatego, że tematem dzisiejszego odcinka jest program 24 godziny, czyli nie gram tylko dzisiaj.
Nie gram tylko jeden dzień.
Tak, nie gram tylko jeden dzień. No i z tych 24 godzin nie chce mi się w to uwierzyć, że uzbierały się, policzyłem to specjalnie na potrzebę tego podcastu, bo <laughs> normalnie tak szczegółowo tego nie liczę. 4251 dni, 24 godzin, a kiedyś wydawało mi się, że przetrwać dzień, tydzień, miesiąc bez grania jest niemożliwe, a tu proszę.
Ja mam podobnie. Jak ja przyszedłem pierwszy raz na meeting i ktoś mi mówi, że nie gra 10 lat, 5 lat, to ja takie oczy jakby zrobiłem, jak to przecież tyle tracą. Ta gra to przecież to jest, kiedyś to była sensem mojego życia i lubiłem ten stan, lubiłem tą adrenalinę i tylko się właśnie potem zobaczyłem na swoim przykładzie, że to mi prowadzi donikąd, to mało powiedziane. W każdym razie te liczby, które podaliśmy, to są liczby aktualne tylko dziś, bo już jutro się zmienią, mam nadzieję. Tak, to ja też już nie gram już ponad 6 lat, znaczy 6 lat, dokładnie 7 miesięcy, 11 dni. Też nie wiem, kiedy to zleciało.
Tutaj ja tylko dodam, że ja musiałem tę liczbę dokładnie wyliczyć, bo sam nie śledzę tego czasu abstynencji. Jakby jedną z nauk, które tutaj w sobie wyrobiłem, czy takich nawyków, to że ja tak naprawdę nie patrzę już, ile tam mi lat, miesięcy, dni stuknęło i nie śledzę tej wartości jakoś regularnie, bo najważniejsze jest dla mnie to, żeby dzisiaj, po prostu dzisiaj skupić się na tym, żeby ten dzień był jak najbardziej produktywny. I ja jeszcze dodam więcej. To nie jest dla mnie dzisiaj program, żeby nie grać. Te 24 godziny to nie jest, żeby nie grać, tylko żeby dzisiaj moje życie miało wartość. Nawet trochę szerzej. Natomiast zaczynając od tego, Od tych pierwszych dni po zaprzestaniu picia grania. Ja nie byłem w stanie sobie wyobrazić, że ja mógłbym nie grać dłużej niż 3-4 tygodnie, bo zwykle takie miałem cykle, że dostawałem wypłatę, przegrywałem wypłatę, czekałem, aż przyjdzie kolejna wypłata, przegrywałem kolejną wypłatę, <laughs> więc miałem takie cykle po 3-4 tygodnie i jakby czekanie, czyli nie granie przez jakikolwiek dłuższy okres, to wydawało mi się no, jakimś science fiction.
Skąd ja to znam?
I ta idea, że mam nie grać tylko dzisiaj, czyli mam nie grać przez 24 godziny, no wydawała mi się jeszcze większą. No, na początku jak to usłyszałem, to wydawało mi się w ogóle idiotyzmem. No przecież moim celem nie jest to, żeby nie grać 24 godziny, moim celem jest to, żeby nie grać. No i właśnie. Mi się wydawało, że pół roku, rok, w sumie to nie wiedziałem, ale jak to jest z tym, jak długo mam nie grać, Wojtek?
No ja pamiętam, jak pierwszy raz powiedziałem o tym, że gram mojej partnerce, to najprawdopodobniej, bo dzisiaj nie pamiętam tego dokładnie, ale obiecałem już jej, że nie będę grał do końca życia. No i potem się dowiedziałem, że takie deklaracje są a. Nierozsądne, b. Nierealne do wykonania, c. Za duży ciężar biorę na siebie. No nie mogę powiedzieć, że czegoś nie robię do końca życia. Natomiast łatwiej mi jest przyjąć właśnie tą tezę, że nie gram tylko dziś. No bo dziś jestem w stanie sobie ten dzień tak zaplanować, żeby nie mieć czasu na granie. I na samym początku akurat jak ja przestałem grać, to miałem o tyle łatwiej, że już nie miałem za co grać. Więc miałem taki, na start miałem takie ułatwienie, bo już miałem tyle długów, że no już nawet nie miałem, można powiedzieć, na podstawowe potrzeby pieniędzy musiałem pożyczać, więc na początku to było o tyle łatwiej. Natomiast nauczyłem się i wbijam sobie do tej głowy, że właśnie, że 24H jest bardzo ważne. Zresztą jak sobie składamy życzenia przy różnej okazji, jak ja składam życzenia innym hazardzistom, to właśnie życzę im, to jest pierwsze życzenie zawsze, 24 godzin. I to jest bardzo, uważam, to jest jedno z najlepszych w ogóle zaleceń, jakie usłyszałem. Nie gram tylko dziś.
No właśnie, bo też mi się wydaje, że mówienie o tym, że nie będę już nigdy grał, to jest nakładanie takiej gigantycznej presji. To jest tak, ja zadałem sobie pytanie, czy ja byłbym na przykład skłonny zadeklarować, że ja już codziennie do końca życia będę na przykład ćwiczył. Do końca życia. Zawsze. Albo do końca życia ja będę robił coś, cokolwiek innego. To jest wielka liczba dni, taka nieogarnięta. I to we mnie budziło olbrzymi lęk, bo ja chciałem tak naprawdę gdzieś tam w głębi duszy nie grać do końca życia, A ten na samym początku nie chciałem przyjąć tego, że to ma tylko wymiar 24-godzinny. Natomiast za każdym razem, jak myślałem sobie, że mam nie grać do końca życia, to wydawało mi się, że jest to niemożliwe, że nie ma takiej możliwości. Więcej, cały czas wydaje mi się to niemożliwe, żeby w tej chwili spojrzeć i powiedzieć, no ja do końca życia będę nie grał, bo to jest tak wielka rzecz przede mną, to cała reszta mojego życia, a te 24 godziny dzisiaj, no mi się wydaje, że dzisiaj to jest bardzo łatwe. Ja z wami się widzę, co bardzo dobrze mi generalnie podnosi nastrój, poprawia. Mam resztę dnia zaplanowane, mam z dziećmi się dzisiaj pobawić po przedszkolu. Z żoną jestem umówiony dzisiaj na randkę i mam jeszcze trochę pracy do zrobienia, więc tak naprawdę ja nawet nie mam dzisiaj czasu. Dla mnie to jest magia tych 24 godzin, że to jest taki okres, kiedy ja mogę to zaplanować, mogę tam poukładać sobie różne rzeczy i nie mieć czasu po prostu na to, żeby grać. Kamil, jak ty się czułeś z tymi 24 godzinami, kiedy pierwszy raz usłyszałeś?
Najpierw ci powiem, jak się czułem z tym, że uzależnienie od hazardu to jest choroba do końca życia.
Okej.
No czułem się podle, no bo jak dotarło do mnie, że do końca życia nigdy nie obstawię zakładu, nie pójdę do kasyna, nie pójdę na wyścigi, no to złapałem się za głowę i <laughs> po jakimś czasie już grałem. Nie wiem, nikt mi wtedy nie powiedział jeszcze o programie 24 godzin, bo na szczęście się okazało, że jest taki program 24 godziny. Czyli mówiąc krótko, nie gram tylko dzisiaj, nie? I jakie to jest to, co powiedziałeś, uwalniające. Dobrze, że gdybym ja dzisiaj powiedział komukolwiek, że ja na pewno do końca życia nie zagram, moja żona jak czasami żartobliwie taki tekst wypowiem, to patrzy na mnie, stuka się w głowę, mówi: idź ty chłopie na meeting, <laughs> albo idź się zamknij w zakładzie zamkniętym, żeby się leczyć. No bo nie, no właśnie, 24 godziny. Ten program polega na tym, że ja muszę mieć świadomość, że to jest choroba do końca życia, że zawsze mogę wrócić do grania i nigdy nikomu nie mogę obiecać, że nie będę grał do końca życia. Jedyne, co mogę obiecać, że będę się starał, żeby nie zagrać dzisiaj, że będę się starał, żeby o siebie zadbać, że pójdę na meeting, że porozmawiam z kimś ze wspólnoty, że przeczytam medytację, że nie wiem, nagramy chociażby taki podcast, który też jest formą terapii dla mnie i też mi pomaga, żeby sobie przypomnieć, kim jestem i żeby być tu i teraz, więc <laughs> no, kapitalna rzecz te 24 godziny.
Bo no zwariowałbym, gdybym dzisiaj cały czas myślał o tym, że do końca życia nie zagrał. Byłbym, u nas się to fajnie nazywa, na dupościsku. Nie, nie mogę zagrać, nie mogę zagrać. Za żadne skarby nie mogę zagrać do końca życia, już nigdy więcej. No po prostu <laughs> piękna, piękna recepta na to, żeby pójść zagrać. No. Natomiast jak ja wiem, że dzisiaj mam nie zagrać do końca tego dnia i mam wszystko zrobić, żeby nie zagrać, no to ja jestem w stanie to zrobić i to jest uwalniające dla mnie. Tak samo jak zamienienie też na początku, że ja nie mogę grać, nie? Ja nie mogę grać. No, a ja nie chcę grać. I jakie to jest uwolnienie w mojej głowie, zupełnie inny sposób myślenia i podejścia do tematu. Jak nie mogę, to wiadomo, że wcześniej czy później kiedyś do tego wrócę, tego spróbuję, jak zakazany owoc. Natomiast jak nie chcę, no to nie chcę, no po co mi to do szczęścia, skoro tego nie potrzebuję, nie chcę, nie? Więc fajny jest ten program 24 godziny i tak jak powiedziałeś, nie tylko w kontekście uzależnienia, nie tylko w kontekście hazardu, ale w ogóle w kontekście całego życia.
Słuchaj, powiedziałeś o tym, jak się jakby dowiedziałeś, że hazard jest taką chorobą do końca życia. To rzeczywiście to dla mnie było też przerażające. I to jestem w stanie sobie wyobrazić, no jeżeli ktoś dowiaduje się o jakiejś chorobie, takiej, można powiedzieć, tradycyjnej, jeżeli ktoś wie, że ma nadciśnienie, albo że ma problemy z sercem, albo że ma cukrzycę i do końca życia będzie musiał przyjmować leki, to zupełnie normalną reakcją jest niedowierzanie, jest szok, jest złość, jest poczucie niesprawiedliwości. Więc ja też miałem coś takiego. Natomiast znowu ta perspektywa działania, co ja takiego mogę zrobić, znowu może być bardzo krótka, ponieważ ja nie będę ponosił konsekwencji tej mojej choroby, jeżeli ja dzisiaj przyjmę te swoje leki, które są dla mnie ważne. Tak jak osoba chora na choroby serca przyjmuje tabletki, regularnie chodzi na wizytę do lekarza i dba o siebie zgodnie z zaleceniami, tak samo osoba uzależniona każdego dnia, jeżeli robi zalecenia, jeżeli dba o siebie i nie zastanawia się nad tym, czy za 7 lat to ja będę musiał jeszcze coś tam robić. Tego nie wiadomo, postęp medycyny jest nieodgadniony.
Ja pamiętam, ja mogę podsumować te moje pierwsze dni na meetingach, że dostałem dobrą i złą wiadomość. Tak? Zła była taka, że jestem chory i do końca życia, a druga była taka, że mogę z tym żyć i to tak żyć, jak do tej pory jeszcze nie żyłem. I to tak dobrze żyć, tak, i być szczęśliwym.
Tak dobrze.
No oczywiście to się nie stało z dnia na dzień, to był proces, bo pamiętam, ale to, co jest dla mnie ważne, to właśnie, żeby pamiętać, gdzie byłem, jak przestałem grać, to właśnie też dzięki meetingom. To mi pomaga, jak przychodzę i widzę takie załamane, zrozpaczone, poddające się właściwie, poddane nowe osoby, które jeszcze grają, a widzę, gdzie dzisiaj jestem, ile osiągnąłem i jakie mam dzisiaj życie. Natomiast jeszcze wracając do tego życia, Kamil, mówiłeś o tym, że nie tylko hazardziści mają te 24 godziny. Ja pamiętam doskonale Adama Małysza, który zawsze, jak się go pytali, czy zdobędziesz w tym roku Puchar Świata, on mówił, nie, dla mnie są najważniejsze dwa kolejne skoki. Tak? I to jest, można to przełożyć na nasze życie.
Nawet jeden, pierwszy, ten najbliższy.
Nawet tak, najbliższy skok, dokładnie, to jest dla mnie najważniejszy. I to jest takie przełożenie właśnie naszej zasady. Ja nie wiem, co będzie za ileś lat, czy coś zdobędę, czy nie zdobędę, czy nie będę grał, natomiast ważny jest tylko dzisiejszy dzień dla mnie, żebym dzisiaj nie zagrał.
Tak. I to dobry przykład, bo też w kilku drużynach sportowych słyszałem, że jakby nie walczymy o mistrzostwo, walczymy o zwycięstwo w najbliższym meczu i na tym się skupiamy, bo to jest taka dobra droga do właśnie sprawienia, że ten najbliższy moment jest tym, gdzie włożę całą swoją energię.
Mhm.
Z punktu widzenia dziennikarza sportowego to jest bardzo nudne, ale właśnie to tak jest. To jest klucz do sukcesów i taka filozofia życiowa, nie?
Za to słuchajcie, jeszcze odnośnie tego całego życia, czy też odnośnie wielkich liczb, no bo jakby patrząc z perspektywy mnie, kiedy zaczynałem leczenie, kiedy przychodziłem na terapię, kiedy przychodziłem na meetingi, jak ktoś by przyszedł z takimi liczbami, jak my opowiadamy, no to dla mnie to w ogóle są jakieś kosmiczne liczby, nie do wyobrażenia.
Ważne.
Ja chciałem zwrócić uwagę na takie pewne niebezpieczeństwo zajmowania się w ogóle tymi liczbami, bo jest coś takiego w naszej wspólnocie jak rocznice, czyli osoby, które mają rok abstynencji, 2 lata, 3, we wspólnocie anonimowych hazardzistów na przykład przynoszą ciasto i cieszą się tym, ale też pewne niebezpieczeństwo, które z tego wynika. Ja sam tego doświadczyłem. To był olbrzymi stres, olbrzymia presja, którą ja czułem w związku z tym, że zbliża mi się rok. Że jakby to była jakaś taka magiczna data, kiedy coś się wydarzy. Ja pamiętam, że byłem straszliwie zestresowany i na swój meeting rocznicowy ja w ogóle nie przyszedłem. W sensie na ten meeting, kiedy miałbym rok, ja w ogóle nie przyszedłem, byłem tak zestresowany. I wiem, że kilka znam osób, które mi opowiadały o tym, że również miały olbrzymi stres. Co więcej, znam osoby, które ten stres zaciągnął z powrotem do kasyna. Ten stres związany z presją taką, że to jest jakiś tam, nigdy wcześniej nie grałem na przykład 300 dni, a teraz przebijam tą granicę magiczną 300 dni. Słuchajcie, jak myślicie, jak można sobie radzić z taką presją właśnie związaną z tym czasem?
Prosto, <laughs> 24 godziny. To jest lek na to wszystko, co mówisz. Nie gram dzisiaj i nie interesuję się. Oczywiście są różne koncepcje, że pierwsze 2 lata są niebezpieczne, że w trzecim roku to się pojawiają takie i takie rzeczy. Ale po pierwsze, mamy 24 godziny. Po drugie, mamy wszystkie możliwe narzędzia i terapie. Jeżeli nie zaniedbujemy swojej choroby, jeżeli korzystamy z tych narzędzi, jeżeli pracujemy na programie, chodzimy na meetingi, czytamy medytacje, spotykamy się z przyjaciółmi, to te wszystkie strachy w ogóle możemy odłożyć na półkę, bo po prostu robimy wszystko, żeby nie zagrać. I nie ma się naprawdę czym stresować, tylko po prostu trzeba działać najzwyczajniej w świecie i stosować zasadę 24 godzin, którą znam z opowieści, bo nie z autopsji akurat. Niektórzy sobie nawet dzielili na krótsze odcinki, nie wiem, na 12 godzin, na 5 godzin, no bo jeżeli głód był tak silny, hazardowy, nie ten głód taki związany z jedzeniem, no to trzeba było sobie te 24 godziny czasem nawet podzielić na krótsze odcinki.
Ja też spotkałem się z takim twierdzeniem, że rocznica nie jest dla mnie, tylko dla moich bliskich, żeby móc razem świętować. I to odwrócenie tej uwagi, że to nie ja tutaj jestem jakimś nie wiadomo kim, tylko przychodzę, dzielę się moją radością, to mi też pozwalało te dni przetrwać, bo też nie ukrywam, że kilka tych rocznic już miałem i one na samym początku szczególnie generowały mi bardzo duże napięcie, z którym sobie nie potrafiłem do końca poradzić. Później już było łatwiej, bo mi właśnie wytłumaczono, że to dla kogo to jest ta rocznica.
Ja chciałbym jeszcze dodać, że razem z tymi liczbami ja miałem pewne takie oczekiwania. To znaczy mi się wydawało, że jeżeli ja mam jakiś tam okres abstynencji, to nagle w magiczny sposób moje życie jest, znaczy wszyscy naokoło powinni być mi wdzięczni tylko za to, że ja jestem. I przez to ja zapominałem o tym, że ja tak naprawdę muszę coś robić cały czas. A jeżeli nie robię, to ta moja liczba nie ma znaczenia. To, czy ja mam jeden dzień, jeden tydzień, jeden rok czy 10 lat, nie ma znaczenia, jeżeli ja nie zachowuję się jak człowiek po prostu, nie działam, nie pracuję i nie udowadniam cały czas tego, że warto to żyć na trzeźwo. Słuchajcie, ja chciałem zapytać, czy macie jakieś przykłady tego, wykorzystania tych 24 godzin w swoim życiu? Bo ja chciałem zacząć od takiego mojego przykładu, kiedy mogłem mieć z 4 czy 5 miesięcy abstynencji. Pamiętam, czułem straszliwy głód. Był taki głód, którego nie dało się zaspokoić wodą, czekoladą, jedzeniem. Czułem po prostu niesamowity fizyczny ból i leżałem w łóżku, nie mogłem zasnąć. I obiecałem sobie wtedy, że ja dzisiaj zasnę, bo teraz jestem w bardzo kiepskim stanie. Że zasnę i jak się obudzę, to pójdę do sklepu, kupię sobie alkohol, siądę do komputera i będę cały dzień grał. I tak sobie obiecałem przed zaśnięciem.
żeby zasnąć. Kiedy obudziłem się, już mi się nie chciało. Ten głód już minął. To był dla mnie taki przykład, że później po pewnym czasie przeczytałem, że te głody, które występują, najczęściej one są krótkotrwałe. Przeciętny głód, który się pojawia, trwa 15 minut. I wystarczy go przetrwać, żeby zwiększyć swoje szanse na to, że się nie wróci do nałogu. To był dla mnie taki bardzo konkretny, jak to, że ja mam nie grać dzisiaj, jest najważniejsze. Bo jutro jest nowy dzień, jutro będę zupełnie innym człowiekiem, kiedy się obudzę.
Ja takie doświadczenia osobistych, ale też słyszałem wiele razy <clears throat> właśnie takie hasło, że jutro pójdę zagrać. I to też mówiła osoba, która ma duże doświadczenie i to właśnie tak było, że miała tego dnia głód, bardzo silne emocje i na drugi dzień jak się obudziła, to się już nie chciało grać. Nie mam takich doświadczeń. Ja zatrzymywałem się na myślach o obstawianiu, bo przecież wiem, kto wygra, bo znowu wiem, kto wygra. I te myśli szybciutko sobie kontrolowałem, czy to moją karteczką z plusami i minusami niegrania, czy po prostu zmianą, nie wiem, czy wtedy też było miejsca, żeby po prostu te myśli odwrócić, żeby robić coś innego. Więc takich doświadczeń nie mam, więc tylko mogę powiedzieć o tym, co słyszałem.
A może masz takie doświadczenia z jakby normalnego życia, bo wiesz, dla mnie na przykład wczoraj była taka sytuacja, kiedy jechałem na rowerze i po przejechaniu 25 km byłem straszliwie zmęczony. Następnie mówiłem sobie, że jeszcze tylko 5 minut będę jechał i za 5 minut się zatrzymam. I mijało 4 minuty 50 sekund i sobie mówiłem, jest dobrze, jeszcze tylko 5 minut przyjadę. I w ten sposób jakby co 5 minut wydłużałem sobie ten czas, bo mogłem sobie powiedzieć, jedyne co muszę zrobić to jeszcze 5 minut. Jeżeli jedyne co muszę zrobić to jeszcze kilometr.
No to takiej sobie robiłem wizualizację, ale to przy biegu na 5 km, kiedy już nie mogłem biec, to sobie wizualizowałem, że sobie wtedy pączki na przykład na mecie zjem. <laughs> Tak, to było wtedy czasie, <laughs> kiedy jeszcze słodycze były. To sobie takie robiłem wizualizację, ale jeśli chodzi, no to tak, to robiłem sobie. No i wtedy faktycznie jakimś cudem dobiegałem do mety w takim tempie, jakim chciałem, bo już mi się wydawało, że nie dam rady.
A czy ty, Kamil, stosujesz 24 godziny wobec czegoś innego niż...
Tak, tak, oczywiście stosuję, bo to bardzo pożyteczne jest. Wspominałem wam o tym, że nie wiem, z pracy połamałem ten halt, zmęczony wracałem, pełen takich przykrych uczuć, głupich myśli. I postanowiłem, że zadzwonię do mojego szefa i powiem mu, że ostatni miesiąc pracuję i dziękuję bardzo, bo mam dosyć, mam za dużo problemów w pracy, obciążeń i chciałem zadzwonić i podziękować za robotę w tych emocjach, w tym użalaniu się nad sobą, ale powiedziałem sobie, dobra, spokojnie, prześpij się z tym.
i zobaczysz, co będzie jutro. Nie? Moja żona ma takie fajne powiedzenie, że dzień jest mądrzejszy od nocy i że trzeba po prostu się przespać i następnego dnia z takiego dystansu i z pewnej perspektywy te rzeczy nabierają zupełnie innego wymiaru. Oczywiście obudziłem się, już nie chciałem się zwalniać. Natomiast po przemyśleniu sprawy stałem się jakby gotowy do tego, żeby pewne rzeczy pozmieniać, tak? Czyli uregulować jakieś tam godziny pracy, zasady i tak dalej, i tak dalej, ale absolutnie nie chciałem się zwalniać. Czyli program <laughs> 24 godziny jak najbardziej tutaj zafunkcjonował i zadziałał.
Okej. To na koniec chciałbym tylko wszystkim, którzy nas słuchają, pożyczyć tego, żeby przez najbliższe 24 godziny byli najlepszą wersją samych siebie, niezależnie od tego, czy nie grają, nie piją, czy po prostu chcą wartościowe życie prowadzić, to życzę, żeby to było dzisiaj, żeby ten najlepszy dzień był dzisiaj. Ja mam na imię Michał i bardzo Wam dziękuję.
Kamil, dziękuję bardzo.
Wojtek, dziękuję również.